Śmiertelnie groźne niskie temperatury. Niskie zimowe temperatury stanowią realne śmiertelne zagrożenie dla osób, które pozostają w kryzysie bezdomności lub z jakiegoś innego powodu znajdują się na zewnątrz, bez odpowiedniej ochrony. Osoby pozostające w kryzysie bezdomności zimą poszukują schronienia w najróżniejszych miejscach. Często jednak nie są to miejsca, które chronią dostatecznie przed mrozem. Dlatego policjanci regularnie je sprawdzają, by zaoferować pomoc.
W okresie zimowym, szczególnie podczas takich siarczystych mrozów, policjanci każdego dnia dbają o to, żeby nie dochodziło do tragicznych zdarzeń z udziałem osób, które ze względu na różne okoliczności znalazły się w sytuacji zagrażającej ich życiu i zdrowiu poprzez wychłodzenie. Te działania polegają między innymi na kontrolowaniu miejsc, gdzie mogą przebywać osoby bezdomne, pozostające w kryzysie bezdomności, gdzie mogą szukać takiego schronienia, które niekoniecznie jest odpowiednim do tego, żeby próbować przetrwać tam noc. I jak pokazują ostatnie dni, no to niemal każdego dnia takie interwencje są podejmowane i dzięki interwencji policjantów osoby, które są narażone na wychłodzenie, trafiają w ciepłe miejsce. Duża też w tym zasługa świadków, którzy dzwonią, informują policjantów o takich osobach, gdzieś zauważą osobę leżącą czy śpiącą na ławce przy bardzo silnym mrozie, wówczas informują o tym policjantów, policjanci podjeżdżają na miejsce, sprawdzają, co się z tą osobą dzieje, czy wymaga pomocy, czy ewentualnie przewiezienia do jakiegoś schroniska.
Aktualnie noclegownia dla bezdomnych w Olsztynie mieści się w dawnym budynku P K S przy ulicy Towarowej dwadzieścia. Placówka zapewnia nocleg, gorący napój, wymianę odzieży, środki czystości i zapewnia możliwość kąpieli. Schronisko dla bezdomnych w Olsztynie przy ulicy Towarowej osiemnaście nie zmieniło siedziby, a jego telefon pozostaje bez zmian osiemdziesiąt dziewięć pięćset dwadzieścia jeden zero cztery czterdzieści dziewięć.
Wszystkie osoby, które wymagają pomocy w postaci schronienia, muszą się, mogą się do nas zgłaszać. Działa tymczasowa noclegownia dla osób bezdomnych. Ze względu na takie ekstremalnie niskie temperatury noclegownia wyjątkowo otwarta jest również w dzień, a nie tak jak dotychczas tylko nocą. Także można się do nas zgłaszać, przyjmujemy wszystkich i staramy się wszystkim udzielić adekwatnej pomocy.
Policjanci apelują, nie bądź obojętny na potrzeby drugiego człowieka. Nasze zainteresowanie może przyczynić się do tego, że uratujemy komuś życie. Jeżeli widzisz osobę zagrożoną wychłodzeniem, zadzwoń pod numer alarmowy sto dwanaście i powiadom o tym służby.
Dzięki takim reakcjom wielokrotnie już te osoby znajdowały schronienie, jak choćby w Ełku, gdzie policjanci interweniowali wobec seniorki, która ze względu na swój stan zdrowia i problemy z pamięcią oraz orientacją wyszła z domu, zagubiła się w mieście, była przy tym nieadekwatnie zupełnie ubrana do pogody, groziło jej realnie wychłodzenie. Policjanci się zainteresowali tą osobą, ustalili jej dane, ustalili kontakt do jej bliskich, dzięki temu wróciła pod opiekę rodziny i wiele takich sygnałów też otrzymywanych właśnie od świadków Pomagają w codziennej pracy policjantów, dlatego nie bądźmy obojętni, widząc taką osobę, reagujmy. Niestety dochodzi też do takich tragicznych zdarzeń jak w powiecie giżyckim, gdzie takiej reakcji nie było, ale też nie miała, nie miało osoby inne szansy na to, żeby zareagować, ponieważ do zdarzenia doszło w miejscu oddalonym od, od miasta, bardzo takim rzadko za, zaludnionym. Tam siedemdziesięciotrzylatek, który przebywał w domu ze swoim bratem, pił razem z nim alkohol, w pewnym momencie wyszedł z domu, no i niestety dopiero po kilkudziesięciu godzinach został znaleziony przez swojego brata niedaleko miejsca zamieszkania w śnieżnej zaspie, gdzie najprawdopodobniej przewrócił się, zasnął. No i tam już niestety, gdy informacja dotarła do służb, to na, na pomoc dla tego mężczyzny było za późno.
W województwie warmińsko-mazurskim funkcjonuje całodobowa linia telefoniczna dla osób bezdomnych. Na bezpłatny numer osiemset sto sześćdziesiąt pięć trzysta dwadzieścia mogą dzwonić nie tylko osoby zagrożone bezdomnością, szukające schronienia, ale również osoby chcące udzielić pomocy.